Piąta Księga Mojżeszowa, rozdział 33. A to jest błogosławieństwo, którym Mojżesz, mąż Boży, pobłogosławił synów izraelskich przed swoją śmiercią. Powiedział: Pan przyszedł z Synaju i zaświecił im z Seiru, zajaśniał z góry Paran i nadszedł z Meribat przy Kadesz. Po prawicy jego płonący ogień, zaiste miłuje on lud swój. Wszyscy poświęceni jego są w ręce Twojej i kroczyli oni za stopami Twoimi. Przyjęli wypowiedzi Twoje, naukę, którą podał nam Mojżesz, jako dziedzictwo zgromadzenia Jakubowego, i został Pan królem w Jeszurun. Gdy zebrali się naczelnicy ludu pospołu z plemionami Izraela, niech żyje Ruben i niech nie umiera, niech mężczyzn jego będzie sporo. A to o Judzie i rzekł: słuchaj, Panie, głosu Judy i do ludu jego przywiedź go, rękoma swymi za niego walcz, bądź mu pomocą przeciwko gnębicielom jego. A o Lewim rzekł: Tummim są Twoje i Urim są Twoje, Twojego męża nabożnego, którego doświadczyłeś w Massa, z którym walczyłeś u wód Meriba, który mówi o ojcu swoim i matce: nie widziałem ich, i braci swoich ma za obcych, a synów swoich nie zna, gdyż przestrzegają słowa Twojego, a przymierza Twojego pilnują. Niech uczą Jakuba praw Twoich, a Izraela zakonu Twojego. Niech kładą kadzidło w nozdrza Twoje, a całopalenie na ołtarzu Twoim. Błogosław, Panie, siłę Jego, a w dziele rąk Jego miej upodobanie. Skrusz biodra tych, którzy powstają przeciwko niemu, a nienawidzący go niech już nie powstaną. O Beniaminie rzekł: ulubieniec Pana bezpiecznie mieszka przy nim, osłania go przez wszystkie dni, a w ramionach jego przebywa. O Józefie rzekł: błogosławiona przez Pana ziemia jego, najcenniejszym darem niebios rosą i otchłanią, która jest rozlana w dole, najcenniejszym darem, który dojrzewa w słońcu, najcenniejszym darem, któremu księżyce wzrost dają, najcenniejszymi płodami odwiecznych gór, najcenniejszymi darami wzgórz wiekuistych, najcenniejszymi darami ziemi i napełnienia jej i łaską tego, który mieszka w krzaku. Niechaj to zstąpi na głowę Józefa i na ciemię wybrańca pośród braci jego. Pierworodny cielec jego pełen jest chwały, rogami bawołu są rogi jego. Nimi pobodzie ludy wraz z krańcami ziemi. Takie są dziesiątki tysięcy Efraima, takie są tysiące Manassesa. O Zebulonie rzekł: Raduj się, Zebulonie, gdy wyruszasz, a ty, Isacharze, w namiotach swoich, ludy na górę zwołują. Tam składać będą rzeźne ofiary właściwe, gdyż dostatki z mórz wysysają i skarby ukryte w piasku. A o Gadzie rzekł: błogosławiony ten, kto Gadowi dał szeroką przestrzeń, przysiadł jak lwica, urwał kęs od ramienia po ciemię, upatrzył sobie część przednią, gdyż tam został wyznaczony dział wodza. I zebrali się naczelnicy ludu, sprawiedliwości Pana dopełnił i sądów Jego z Izraelem. A o Danie rzekł: Dan jako lwie szczenię wyskakuje z Baszanu, a o Naftalim rzekł: Naftali jest syty łaski i pełen błogosławieństwa Pana, zachodem i południem niech zawładnie. A o Aszerze rzekł: bardziej niż inni synowie błogosławiony jest Aszer, niech będzie ulubieńcem braci swoich i zanurza w oliwie nogę swoją. Z żelaza i spiżu niech będą zasuwy twoje, a ile dni twoich, tyle niech będzie wygody twojej. Nikt nie jest taki jak Bóg o Jeszurunie, który jeździ po niebie tobie na pomoc i we wspaniałości swojej nad obłokami, schronem pewnym jest Bóg wiekuisty. A tu na dole ramiona wieczne. I przepędził przed tobą wroga i rzekł: wytęp, zatem Izrael mieszka bezpiecznie. Na osobności źródło Jakubowe, na ziemi pełnej zboża i moszczu, nawet niebo jego kropi rosą. Błogo ci, Izraelu, któż jest jak ty? Lud wspomagany przez Pana, tarczą pomocy twojej. On też jest mieczem chwały twojej i schlebiać ci będą wrogowie twoi, a ty będziesz kroczył po ich wzgórzach.